Witam Cię serdecznie, Wago, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania z tej strony. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od 16 do 22 lutego 2026 roku. Czytanie jest ogólne, nie dla każdego, nie wszystko wiadomo. Weź tylko to, co z Tobą współgra, a resztę zostaw innym, ok? Zanim zacznę czytanie, chciałabym ślicznie jednak podziękować wszystkim, <laughs> którzy subskrybują mój kanał, lajkują i paniom Ewie i Agacie Kodokoa. <laughs> Myślę, że dobrze przeczytałam. Ja wam wszystkim po prostu dziękuję ślicznie za komentarze. Jestem za każdy jeden bardzo, bardzo wdzięczna. A chciałabym jeszcze zachęcić inne osoby do komentowania. I chciałabym też zadać jeden temat Wam, byście się do niego odnieśli w komentarzach, a mianowicie chodzi mi o czytanie na wiosnę. Może macie własne jakieś pomysły na takie czytanie, może jakieś tematy Was interesuje, może takie czytanie na wiosnę chcecie na przykład usłyszeć, gdzie każdego miesiąca co się będzie działo, taki podział na miesiące. Może też chodzić o jakiś ogólny temat. Coś Was nurtuje, jesteś ciekaw, czy jesteś ciekawa, no odpowiedzi z karty. Możliwe, że ułożymy razem takie czytanie wspólnie. Także byłoby fajnie, co? Także piszcie swoje propozycje pod tym filmem w komentarzach, ok? <laughs> I oczywiście bardzo proszę wszystkich o udostępnienie mojego kanału. Dobrze, to tyle w ramach wstępu. I zaczynamy od wyroczni. Zaczniemy sobie właśnie od tego, będziemy sprawdzać Twoją energię, Wago. Będziemy sprawdzać Twoją energię, z jaką energią wchodzisz w nadchodzący tydzień. Cóż tutaj jest, cóż karty chcą powiedzieć Wadze? No, cóż dla wagi? Obserwator. Nie, no kolejny znak, gdzie mi się zaczyna obserwator. Mogę tasować w 10. stronę, a tu i tak ta karta wypada. Po prostu to jest niesamowite. Obserwator. Siła wyższa. Ta karta też wyskakuje. Słuchaj, to tak wygląda, jakbyś obserwowała, Wago, sytuację zupełnie Totalnie być może zaskoczona, że coś się w twoim życiu zadziewa, a to tak ma być. Siła wyższa działa. Jesteś pod opieką sił wyższych. Tutaj jest coś idzie, coś się dzieje, a ty to po prostu obserwujesz. No. Ups, co jeszcze? Pora w drogę. No niesamowite. Okej, to wszystko. To wszystko. Ty chcesz już zacząć jakiś temat. Zacząć. Właściwie to jeszcze nie zacząłeś, nie zaczęłaś. Dopiero się szykujesz do drogi. Obserwujesz to, co się dzieje wokół ciebie i chcesz jak najlepiej wykorzystać te sytuacje, które czujesz, że warto. I w takiej jesteś właśnie teraz energii. Dobrze, zobaczmy dalej. Co karty Tarota chcą powiedzieć w tym temacie? Mamy rydwan, ale odwróciła się karta szóstki denarów. Pazia kielichów w odwrocie. Księżyc. Coś zamglone, czegoś nie wiesz. Wiesz co, to tak wygląda, jakbyś chciała, czy chciał się do kogoś odezwać, albo czekasz na odpowiedź od kogoś, a ta osoba się do ciebie nie odzywa i dochodzisz do wniosku, że może się do niej przejadę, pojadę i sprawdzę, co się dzieje. Czujesz niepokój? Ups. Piątka denarów się odwróciła, czyli ojejku, co tu się u was dzieje? Dziewiątka kielichów też się odwróciła, czyli niby jest dobrze, ale czujesz się ominięty, czy ominięta z jakiegoś powodu. Coś jeszcze? Czegoś nie widzisz, czegoś nie wiesz. I dlatego chcesz, jeżeli nie możesz drogą internetową z kimś się tutaj dogadać, to chcesz spotkać się w realu i porozmawiać. A co chcę powiedzieć na temat tej sytuacji? Karty opiekuńcze.
No cóż dla wagi. Relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. Ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swoimi talentami i zdolnościami ze światem. To wszystko. Tutaj karty opiekuńcze bardzo się chcą tobą zaopiekować. Jeżeli czujesz się niekomfortowo, niedobrze, to warto sobie popłakać. Ulżyć sobie, wypłacz się porządnie, no. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Zrelaksuj się, odpocznij, nie przejmuj się. I ten taniec, karta taniec, pokaż wszystkim, co potrafisz. Czyli takie, wiesz, nie przejmuj się tym, że ktoś się nie odzywa. Warto najpierw odzyskać tą swoją równowagę wewnętrzną. Jeżeli coś boli, to rzeczywiście można, no, popłakać. By z tymi łzami te negatywne emocje od ciebie odeszły. Warto też pójść na spacer, przytulić się do drzewa i wyobrazić sobie, jak te negatywy wchodzą w ziemię, spływają, odchodzą od ciebie. Tak byś nie czuł już nic złego, negatywnego i wtedy odzyskasz tą radość życia i nagle świat będzie wyglądał zupełnie inaczej niż przed właśnie tym spacerem, medytacją. To tyle, jeśli chodzi o ogólną energię twoją, wagą. Zobaczymy, co dalej. Karty będą chciały powiedzieć w miłości i w pracy. I już teraz Ciebie zachęcam, byś sobie ułożył czy ułożyła w głowie pytanie w temacie, jaki Cię interesuje, ok? Osobne jest czytanie dla osób w związkach i osobno dla singli. Także Przechodzimy do czytania. Zaczniemy sobie od ogólnej energii Wago. Jaka jest energia tego tygodnia? O, od razu. Karta siódemki denarów. To jest oczekiwanie. Oczekiwanie na coś. Ty już zrobiłeś, czy zrobiłaś pierwszy krok, a teraz czekasz, co się zadzieje z drugiej strony. Sprawdźmy tutaj, o jaką sytuację chodzi. Sprawdźmy, o jaką sytuację chodzi. Jesteś przed wyborem tak naprawdę. Tutaj mówią karty, by sobie pomedytować, odpocząć i dopiero podjąć wtedy decyzję. Tutaj mamy kochanków, nie? I głupca, czyli tak naprawdę możesz zacząć nowy pomysł, nowy projekt. Może odejść od partnera czy partnerki, albo wejść w relację z kimś nowym. Każdy z Was jest w zupełnie innej sytuacji, więc warto to zrobić w zgodzie z sobą, w zgodzie ze swoim sercem, ale dopiero jak dobrze przemyślisz tę sytuację. Także no, stoisz przed wyborem w tym tygodniu, Wago. Dobra, to patrzymy teraz na związki. Uwagi. I mamy koło fortuny. Kochanko, Boże, co ja mówię? As kielichów. <laughs> As kielichów. Kurczę, tutaj jest... Jeżeli jesteście w stałym związku, to tutaj przychodzą okazje, które możecie razem wykorzystać. Ta miłość między wami rozkwita na nowo. Może tak być, ale jak dopowiem, to sprawdzimy tą historię. <laughs> Koło fortuny. Albo dopiero co się poznaliście. Jest to miłość od pierwszego wejrzenia.
Także bierzcie to, co z Wami rezonuje. Zobaczcie, jest gwiazda. No, rzeczywiście myślę wręcz, to jest tak jakby potwierdzenie, bo to są dwie karty karmiczne. Poznajesz w tym tygodniu kogoś z przeznaczenia. Możliwe, że do tej pory byłeś singlem czy singielką, ale tutaj no, rozkwita miłość. Pomału, ale to nie jest tak, hopsiu, bo ty pokazujesz się osobą, która medytuje, która nie podejmuje decyzji bez przemyśleń. To jest takie pomału wchodzę w tą relację, na spokojnie, bardzo pomału. No, tak to tutaj się kreuje. Jaka jest rada? Jeżeli nie chodzi o taką sytuację, że dopiero ktoś kogoś poznaje, może być sytuacja w związku, gdzie my po prostu, i to chodzi o długoletnie związki, gdzie przychodzi okazja na przykład na wyjazd gdzieś, może są ferie teraz w tym tygodniu u Was. Jest ta okazja, żeby zrelaksować się, tak? Odpocząć. To są nowe możliwości, które możecie wykorzystać w związku. No, tutaj warto wejść, jeżeli partner przychodzi z propozycją na przykład wyjazdu, warto wejść w ten układ, to rozwiązanie tej sytuacji. To spowoduje, że odejdziecie od sytuacji, które Wam nie służyły w związku, czyli taki ożyje ten związek między Wami i odzyskacie tą równowagę wewnętrzną między sobą. Jeżeli dopiero teraz kogoś poznajesz i wchodzisz w ten związek, to warto wejść w ten związek, ponieważ odzyskasz tą równowagę wewnętrzną. Także bierzcie to, co z Wami rezonuje. I cóż aniołki dla związków mają do powiedzenia? Cóż aniołki mają do powiedzenia dla związków? Sukces. No proszę. Dobrobyt. Jakie piękne karty. <laughs> Okej. Teraz sprawdzamy singli. Cóż u singli się dzieje?
U Cindy dwie karty się wzięły, ok. Dziesiątka mieczy, as buław. I gwiazda. Ja tutaj widzę osobę, która rozstała się, jest po trudnym związku. Może jesteś po rozwodzie. Może już takie, wiesz, gorzej być nie może, a tutaj zobacz, przychodzi ktoś nowy. Przychodzi ktoś nowy do twojego życia w tym tygodniu, a z buław mówi o nowej miłości, o nowych możliwościach. Możliwe, że ty jeszcze tego nie będziesz czuć, ponieważ no, jesteś dopiero co po trudnych przejściach, ale jest ktoś przy tobie, kto się chce tobą zaopiekować, kto cię rozumie i biała karta. Od ciebie zależy, co zrobisz tak naprawdę. Biała karta nie pozwala mi tasować dalej kart i dopowiadać, więc do ciebie należy decyzja, czy wejść w tą relację, czy też nie. Rada jest, byś, Wago, spełniała swoje marzenia. Jeżeli to jest ktoś, kto jest takim człowiekiem, jakiego zawsze chciałaś mieć, to warto zaryzykować. Ta osoba pozwoli ci odejść od twoich czarnych myśli, od sytuacji, które cię krzywdziły, od osoby, z którą jeszcze czujesz się związana. Ta miłość cię uleczy, pozwoli pójść w coś nowego, lepszego niż do tej pory. To jest takie, wiesz co, tak jakby cię wszechświat wysłuchał, bo może zawsze chciałaś czy chciałeś nowej miłości, kogoś, kto by cię wspierał, kto by cię kochał, przy kim będziesz rozkwitać. I możliwe, że to jest ta właśnie osoba, ale oczywiście, że decyzja należy tylko i wyłącznie do ciebie. Czy Przyjąć tą osobę, czy też nie, do swojego życia. Co chcą powiedzieć aniołki? I na twoje pytanie oczywiście. Co one odpowiadają? W przeciągu roku? Nie. Nieklarowna komunikacja, poprawa zdrowia. Myślę, że chodzi o o zdrowie psychiczne, że ty po prostu dojdziesz do siebie w ciągu roku. Po tych przejściach ciężkich, traumatycznych. Dobra, to teraz sprawdzamy pracę. Sprawdzamy pracę. Cóż u ciebie, Wago? Wisielec. Nic się nie dzieje. Może jesteś na urlopie, co? Dziesiątka mieczy. Część z Was może być w sytuacji, gdzie możesz być na chorobowym. Możesz mieć wakacje, znaczy no wakacje, dzieci w domu, jeżeli są ferie, wiadomo. I ty masz czas na przemyślenia swojej sytuacji. Zobaczymy. Wszystko sprawdzasz, analizujesz, obserwujesz. No, ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o urlop. Nie jesteś gotowa jeszcze, czy gotów na te zmiany. Nawet jeżeli chcesz zmienić coś w życiu zawodowym, to ten tydzień nie jest dobrym czasem, by to zrobić. Rada jest taka, by odejść od sytuacji, które już nie funkcjonują w twoim życiu. Dziesiątka mieczy mówi, już gorzej być nie może. Warto pomyśleć o czymś nowym. I odzyskać przede wszystkim równowagę wewnętrzną. Przestań jakby w sposób nerwowy myśleć o sytuacji, w której jesteś. I ten spokój wewnętrzny dopiero przyniesie ci rozwiązanie tej sytuacji.
Co mają aniołki w temacie pracy dla Ciebie? Niewłaściwy moment. Dokładnie. Jesteś gotów. A na co? Tak? O ja cię. Posłuchaj swojej intuicji. Ja mam wrażenie, że u każdego będzie inaczej, bo jedni będą gotowi na te zmiany, inni nie. Intuicja ci podpowie, co zrobić w sytuacji, w której się znajdujesz. No i cóż, sprawdzamy jednorożce dla wagi. Partnerstwo. Praca zespołowa zapewni Ci lepsze rezultaty. Znajdź godnych zaufania ludzi do współpracy. Stwórz utalentowaną drużynę wsparcia. No. Kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Ci, Wago, <clears throat> cudownego tygodnia. Trzymaj się i do następnego razu. Pa!